Szykuję płyty do zabudowy łazienki. Wieje coraz bardziej. Kupiłem takie dodatkowe zabezpieczenie na drzwi tylne. Z bliska widać, że jest inny kolor, a przy zamkniętych drzwiach w ogóle nie widać. Drzwi tymczasowo zamontowane. I też mamy tutaj ładowarkę USB. Tą samą techniką co wcześniej. Wszystkie przewody są już doprowadzone do panelu. Jest ich mnóstwo. Nie spodziewałem się naprawdę, że tego będzie aż tak dużo. Przewody tutaj od panelu jeszcze sobie poukładam, ale na razie to, co najważniejsze, jest wszystko jest podłączone i będę mógł już szykować płyty do zabudowania tej ściany. Szykuję płyty do zabudowy łazienki. I teraz tak, tu w górnej części, gdzie będą te dwa skosy, jeden i drugi, daję płytę grubą, centymetrową, bo też do tego będę montować uchwyt do prysznica, do drążek prysznicowy. Tu pod spodem z kolei daję cienkie płyty i w tym miejscu daję jeszcze z tyłu grubą płytę, dlatego że te cienkie wyginam do takiego kształtu półki, jaką sobie tu wymyśliliśmy i dostosowaliśmy też do kształtu samochodu. To będzie taka półka, na której też będzie można postawić sobie czy szampon, czy mydło dodatkowo jeszcze właśnie w tej łazience. A płytę z tyłu daję dlatego, że też będę musiał dolną część drążka do czegoś złapać i te miękkie płyty też będę musiał jakoś połapać, żeby one równo były, więc złapię krótkimi wkręcikami do tej płyty.
Kupiłem nową uszczelkę, miała być na drzwi przesuwne, ale jak ją przymierzyłem, jest troszkę inna, ale to nie jest takim problemem, bo to nie ma znaczenia. Jest za krótka. Kiedy przejechałem nią naokoło, to zabraknie mi na przykład na sam spód. Wszystkie trzy strony wystarczy, ale na spód już nie. Więc pewnie ona jest bardziej przeznaczona na drzwi. Zaraz zobaczę, bo też uszczelka przy drzwiach kierowcy jest w kiepskim stanie i może to po prostu dam w tamto miejsce. Zdecydowanie ta uszczelka jest bardzo podobna nawet do tej uszczelki przy drzwiach i długością też pasuje, jest tylko ciut dłuższa niż ta, którą mamy tutaj, więc zaraz się biorę i ją wymieniam. No cóż, zdążyłem ściągnąć próg i parę plastików i pogoda się diametralnie zmienia. Mamy mocny wiatr, wieje coraz bardziej, ciemne chmury nadciągają, zapowiadają deszcze, więc przerywam tą wymianę uszczelki. Zostawię to na razie jak jest, a jak przestanie padać jutro czy pojutrze, to skończę. Kupiłem takie dodatkowe zabezpieczenie na drzwi tylne. To się przykręca z jednej strony, to z drugiej i powinno się ładnie zamknąć. Niestety nie wiem, czy to jest kwestia tego zabezpieczenia, że to nam tu nie przechodzi, czy to jest kwestia tego, że mamy już trochę te drzwi z tyłu rozwichrowane i one się dobrze nie składają. Ale coś zaraz na to poradzę. Spróbuję to lekko nagiąć do środka, żeby przechodziło, bo dalsza część powinna się mieścić. Także to jest tylko kwestia tej samej końcówki, która za bardzo odstaje. Trochę to wygiąłem i teraz się fajnie zamyka. Niestety wysokościowo to się nie zgadza. To jest zdecydowanie za wysoko, to jest za nisko. I to wygięcie też patrzyłem, można trochę zrobić mniejsze, więc troszkę to jeszcze trochę to przegnę z powrotem do środka i spróbuję na śrubach jeszcze trochę wyregulować, żeby one się lepiej schodziły. Bo jak wezmę bolec teraz, to ciężko jest to dopasować. Można to zrobić w taki sposób, ale lepiej by było to trochę uregulować.
Ok, ile się dało, tyle to ustawiłem. To obniżyłem w dół, to podniosłem. Zatyczka teraz wchodzi dosyć luźno, nie ma z tym problemu. I drzwi się też otwierają dosyć swobodnie i już nie zaczepiają o uszczelkę. Burza się wycofała, więc wróciłem do malowania. Przed chwilą skończyłem malować, to już ładnie wyschło, nie klei się. Teraz będę ściągać taśmę zabezpieczającą i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu jeszcze były takie punktowe miejsca, gdzie się jakaś rdza zaczynała, więc to wszystko też wyczyściłem, zakonserwowałem i tu jeszcze zabezpieczę to klejem, przykleję to, żeby to się porządnie trzymało. Nowa uszczelka założona i wyszło dosyć ciasno. Największy problem, jaki miałem, to to, że ona się ciągle tutaj odczepiała i odchodziła. Tu się robiła szczelina i przez to w czasie jazdy mocno dmuchało. I wszystko z powrotem złożone. A tak to wyszło ostatecznie. Z bliska widać, że jest inny kolor, ale jak się patrzy z daleka, to to się gubi. A przy zamkniętych drzwiach w ogóle nie widać. Drzwi tymczasowo zamontowane. Oczywiście nie są one jeszcze na stałe, dlatego że muszę pomalować wszystkie wsporniki. Te z góry tutaj, które trzymają nam roletę.
Skrzypienie, które słyszycie przy otwieraniu i zamykaniu drzwi, jest też dlatego, że tu jest jeszcze folia ochronna. Na razie jej nie ściągam, dlatego że jeszcze te drzwi będę demontować i będę malować te wszystkie wsporniki, które trzymają rynienki. Kolejne zabezpieczenie do naszego samochodu. Tym razem jest to zwykła obejma, która świetnie się spisuje jako zabezpieczenie na drzwi przesuwne. A działa to w ten sposób, że po prostu na noc, czy jak śpimy w jakichś miejscach nie do końca bezpiecznych, można sobie zamknąć to w ten sposób i nawet jeżeli komuś się uda otworzyć zamek w drzwiach przesuwnych, to nie będzie w stanie otworzyć samych drzwi tak łatwo. Kolejnym zabezpieczeniem będzie łańcuch, który spina nam drzwi od środka i oczywiście kłódka. Zabrakło mi sklejek i dlatego w poniedziałek jadę do firmy pod Poznaniem po sklejki, ale żeby to nie było uciążliwe dla mnie, dlatego że też pracuję, to tak naprawdę wyjadę w niedzielę wieczorem. Przygotowałem sobie vana, zatrzymam się w pobliżu, prześpię się i z samego rana będę mógł wziąć sklejki i wrócić z powrotem do domu. Vana przygotowałem, posprzątałem, łóżko mam gotowe, drzwi w łazience są z powrotem zamontowane, łazienka też jest gotowa. Jest w miarę czysto, na tyle, na ile się dało wysprzątać w kilka godzin i jestem gotowy do podróży. I płyty przywiezione. Kupiłem 4 grube płyty po 1 cm, 3 płyty o grubości 0,4 cm, czyli 4 mm i jeszcze dwie elastyczne.
Dwie takie płyty, które będą mi potrzebne do zrobienia szafek wiszących. I właśnie poprawiłem odklejony styrodur. Tam mamy zrobioną jedną półeczkę i z boku jest ładowarka USB. I z drugiej strony łóżka, tutaj w tym słupku, robię drugą półeczkę. I też mamy tutaj ładowarkę USB dokładnie taką samą. A jak to zamontowałem, dlatego że to jest bardzo ciasno, to wyciąłem podstawę, wyciąłem ten bok, skręciłem je razem, okleiłem to już ładnie okleiną, zamontowałem ładowarkę i to wszystko w całości udało się włożyć. A przytwierdzone to jest w ten sposób, że tu mam na dole przykręcony taki bloczek drewniany i do tego bloczka złapałem podstawę. Dlatego też nie oklejałem spodu, bo chcę, żeby te śruby były schowane pod okleiną. I teraz jak to wszystko jest już zamontowane, to ładnie sobie wykleję wszystkie strony, spód, boki, okleiną i powinno to ładnie wyglądać. I mamy otwory na szafkę wycięte. Tą samą techniką co wcześniej. Ładne, pozaokrąglane. Teraz można to oszlifować, pomalować i szykować zamknięcia. Właśnie skończyłem montować lampę zewnętrzną. Tak ona wygląda. I tutaj mogę sobie ją włączyć. I tak świeci. Tym razem jest to otwór na to magiczne urządzenie. Płytę elastyczną na tą szafkę. Ta pajęczyna jest niesamowita. Oklejanie łazienki postępuje. Biorę się za wyklejanie ściany tej od strony kuchni, ale to nic nie szkodzi. W razie czego to szpachlą do drewna zakleję. Klej pięknie naciapany. Przyklejamy. Mamy bęben. No nie jest to proste. Zabrałem się za przekładanie drzwi, ale mam problem z tym panelem. Na szczęście w zestawie jest jeszcze druga naklejka, a ten dolny jest skrzywiony. Ok, jest już ciemno i robię test lampy zewnętrznej. Zobaczymy, jak mocno świeci.
Wow, całkiem nieźle.